Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie.
Ze mną Ada Bartuś.
Emila Krzemińska.
I Kamil Zięba, a to kolejny odcinek programu Tu i Teraz. Ja uciekam ogarniać Facebooka, odblokować, a wy zostańcie z dziewczynami do końca, bo będzie poruszony bardzo ważny temat.
Widzimy się za chwilę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorem odcinka jest restauracja Swojak. Kuchnia polska, dania na zamówienie, catering, obsługa imprez.
Więc zgodnie z obietnicą wracamy do tematu, o którym obiecałyśmy, że zrobimy materiał, więc dzisiaj go prezentujemy. Mowa o podwyżkach czynszów w mieszkaniach komunalnych w Kamiennej Górze. Mieszkańcy spodziewali się podwyżek rzędu dwudziestu pięciu procent, jednak patrząc na pisma, które dostali, widzą, że tych procentów jest troszkę więcej i jest to około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu procent, gdyby patrzeć czysto na liczby. Ale nie możemy tak na to patrzeć, bo te liczby nie wzięły się znikąd, a dokładniej opowie Wam o tym Ada, która rozpoznała temat bardzo wnikliwie.
E, tak, e, Emila ma rację. Tak naprawdę jeśli chodzi o stawkę bazową za metr kwadratowy mieszkania, wzrosła ona o dwadzieścia pięć procent. E, wcześniej wynosiła ona sześć trzydzieści siedem, na dzień dzisiejszy siedem dziewięćdziesiąt sześć, co daje równo dwadzieścia pięć procent.
Procent.
I o tym mówi zarządzenie burmistrza. Pamiętajmy jednak również o tym, że radni w zeszłym roku przyjęli uchwałę, uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniego programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem Gminy Miejskiej Kamienna Góra na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć. I co ważne, a o czym mm, nie mówiło się tak głośno, to jest to, że w tej uchwale y, zostały zabrane zniżki za mieszkanie, a dodane zwyżki. I dwie zniżki, które zostały zabrane, które Państwo, niektórzy z Was mogą odczuwać tą podwyżkę jako znacznie większą, to jest zniżka za brak w lokalu instalacji gazowej i to była zniżka w kwocie dziesięć procent i zniżka za brak centralnego ogrzewania w lokalu, czyli z sieci miejskiej lub kotłowni lokalnej w kwocie dwudziestu procent. Jeżeli ktoś z Państwa miał takowe zniżki, to jego podwyżka wynosi faktycznie pięćdziesiąt pięć procent, a nie dwadzieścia pięć procent.
No tak, tak.
Tak?
Powiedz jeszcze, Ada, na czym polega zwyżka?
A właśnie, bo
Bo nie ma ulg, znikają ulgi.
tak, znikają te dwie ulgi, pozostałe ulgi, czyli za brak W C w lokalu, brak łazienki w lokalu, czy ciemną kuchnię, czy również za lokale położone na poddaszu, czy osiedlu Antonówka.
Wszystkie. Znaczy wszystkie, te dwie.
Te zniżki w dalszym ciągu zostają, ale w tej uchwale zostały również dodane trzy zwyżki. Zwyżki dziesięcioprocentowe. I pierwsza zwyżka to jest za lokal w budynku, po którym w roku dwa tysiące dwudziestym został wykonany remont dachu.
I to jest dziesięć procent zwyżki. dziesięć procent zwyżki również obejmuje lokal w budynku, w którym po roku dwa tysiące dwudziestym wykonano remont całej elewacji lub został on poddany termomodernizacji. I kolejne dziesięć procent zwyżki za lokal w budynku, w którym po roku dwa tysiące dwudziestym wykonano remont klatki schodowej. I teraz, żeby zrozumieć pismo, które Państwo już dostali albo dostaną ze spółki mieszkaniowej, jeśli Państwo chcą sobie sami wyliczyć tą różnicę, to teraz trzeba dokładnie przeanalizować, czy wcześniej Państwo jakąkolwiek zniżkę posiadali, czyli na pewno którąś z tych dwóch, które zostały zabrane, czyli przede wszystkim chodzi tutaj o instalację gazową i brak tego centralnego ogrzewania z sieci miejskiej, i czy wasz budynek przypadkiem nie przeszedł termomodernizacji, nie miał remontu dachu po roku dwa tysiące dwudziestym, czy nie została wyremontowana klatka schodowa, bo wtedy, że tak powiem, dwadzieścia pięć procent wzrosła stawka bazowa za metr, zostało zabrane trzydzieści procent zniżek, które żeście Państwo mieli i nawet trzydzieści procent zwyżki mogło Wam zostać dodane, tak? Czyli to jest pięćdziesiąt pięć plus te trzydzieści to jest osiemdziesiąt pięć, może być.
Mhm. Tak jak rozmawiałyśmy z mieszkańcami, którzy są tym zaskoczeni, poirytowani, a nawet po prostu źli, bo się tak dużych podwyżek nie spodziewali, e, oni mówią, okej, wszystko w porządku, my rozumiemy, że trzeba tą substancję utrzymać, że to, co mm, miasto pobiera od nas jako najemców, nie wystarcza na pokrycie bieżącego utrzymania i trzeba do niego dopłacać, w ogóle nie pokrywa funduszu remontowego, który miasto musi pokryć z własnych środków, bo nie może żądać od najemców wpłat na rzecz funduszu remontowego, no jakoś musi te pieniądze pozbierać. Ale mieszkańcy mają pretensje o to, że w tych pismach ze spółki mieszkaniowej te pozycje nie zostały wyszczególnione konkretnie, tak? Czyli jest tylko, że y, było tyle i tyle, jest teraz tyle i tyle i dziękujemy. Nie ma słowa, ale nie ma słowa tam o tym, że zniknęły ulgi.
To znaczy, mhm,
Wiesz, nie każdy śledzi przebieg sesji Rady Miasta, nie każdy czyta namiętnie B I P popołudniami czy przed snem, prawda?
nie ma, tak. Mhm, mhm. Ja również.
I, i nie mieli tego, <laughs> tak, tak, wiemy to. E, ludzie po prostu tego nie wiedzieli.
Tak.
I to ich uderzyło.
Znaczy ja,
I mają prawo być wkurzeni.
ja rozumiem, ale stanę troszeczkę w obronie spółki mieszkaniowej, ponieważ w pismach, które spółka wysłała, czy w dalszym ciągu wysyła do najemców mieszkań komunalnych, jest informacja, jest podana uchwała Rady Miasta i jest podane również zarządzenie burmistrza, w którym te wszystkie informacje, o którym ja, o których ja powiedziałam, e, są zawarte.
Co?
E, Ja wiem, że łatwiej by było napisać.
Przecież nikt nie będzie tego śledził, Adziu. Nikt nie będzie tego śledził, nikt nie będzie szukał tam po literce, że zarządzenie i w ogóle gdzie tego szukać.
Ja wiem.
Wiesz, ludzie nie są tak zorientowani, naprawdę. To nie, nie można ich tak tam odsyłać. Przecież można było im napisać po ludzku.
No można było, ale ja mimo wszystko.
No, wyjść z roli urzędnika na chwilę i wziąć napisać to po ludzku. Zabraliśmy wam ulgi, dodaliśmy wam zwyżkę. Stawka bazowa wzrosła dwadzieścia pięć procent. Sayonara.
Ale mi się wydaje, że po to jesteśmy my, żeby o tym powiedzieć.
<laughs> Dzięki, dzięki temu mamy o czym pogadać.
Sponsorem odcinka jest restauracja Swojak. Kuchnia polska, dania na zamówienie, catering, obsługa imprez.
No ale drodzy Państwo, po co w ogóle te podwyżki są?
No po co są podwyżki? Ostatnie były chyba w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, wcześniej w dwa tysiące dziewiętnastym.
A wcześniej chyba w dziewiętnastym, nie? Mhm.
Doskonale wiemy i widzimy to po rachunkach za gaz, za prąd i po zakupach, które robimy w sklepach, że wszystko idzie w górę. Tak?
Mhm. No też płacę minimalną trzeba uwzględnić, tak? E, choćby też paliwo, usługi, wszystko drożeje.
Płaca minimalna. Tak.
A substancja mieszkaniowa cudownie nie ozdrowiała. Trzeba by w nią zainwestować parę monet.
Mhm.
No ale trudno to pokryć z tego, co było dotychczas. A dotychczas ta stawka wynosiła sześć trzydzieści siedem.
Tak. trzydzieści siedem.
To w porównaniu z innymi miastami, nawet teraz po podwyżce, czyli kiedy jest siedem z hakiem, tak, siedem dziewięćdziesiąt sześć, to dzisiaj i tak Kamienna Góra wypada tanio, jeśli chodzi o czynsze w lokalach komunalnych.
Ale też nie, znaczy w porównaniu z innymi miastami tak. I tak. Tak. No nie licząc może Jawora i Strzegomia, którzy mają stawki trochę niższe od nas, bo Jawor ma sześć pięćdziesiąt, a Strzegom siedem złotych, ale Jelenia ma aż dziewięć pięćdziesiąt za metr. Wałbrzych osiem dwadzieścia, Bolesławiec osiem sześćdziesiąt osiem. Czyli znaczne różnice, tak? Bo my nawet nie dochodzimy do ośmiu złotych.
Znacznie. Tak, a substancja podejrzewam, że w tamtych miastach niczym się nie różni od tej naszej, czyli no jest po prostu wymagająca, tak?
Zdecydowanie.
No i tutaj mm, urzędnicy z ratusza mówią, my w tej chwili mamy zaległości w zapłatach czynszów przez mieszkańców, najemców lokali komunalnych rzędu trzech milionów złotych.
No i powiem szczerze, tak, stawka jest kolosalna.
To z czego to robić, nie?
Mieszkańcy nie płacą za mieszkania komunalne, stąd jest zadłużenie w czynszach. Mało tego, zdarza się tak, że mieszkanie, którego czynsz wynosił do tej pory, po wszystkich zniżkach, które dany lokator miał, wynosiła kwota czynszu sto dwadzieścia złotych, tak? Taki lokator pobierał z mopsu dodatek mieszkaniowy w kwocie co miesiąc w kwocie tysiąca sześć, Boże, stu sześćdziesięciu złotych, tak?
Co miesiąc, tak? Dodajmy. sto sześćdziesiąt złotych.
I nie był w stanie z tej kwoty tego czynszu zapłacić i jego zadłużenie na dzień dzisiejszy wynosi kilkaset czy ponad tysiąc złotych.
dwanaście miesięcy. Ponad tysiąc złotych. No to pytanie, jaki jest sens stosowania tych ulg, przyznawania dodatków, skoro za mieszkanie komunalne ktoś nie płaci, a pobiera te ulgi, czy, czy te dodatki, to w ogóle jakaś abstrakcja.
Tak.
No a oczekiwania są duże, tak?
A mało tego, tak, tak.
Najemców.
No właśnie to chciałam powiedzieć, że wspomniałaś już o tych oczekiwaniach, że y, wymagamy jako mieszkańcy mieszkań komunalnych, y, żeby one były w przyzwoitym stanie y, i na poziomie, tak.
I na poziomie.
Ale ze swojej strony niejednokrotnie niewiele dajemy i niewiele zmieniamy.
No tak. I stąd miasto wycofało się z, z tych ulg, postanowiło mm, przybrać tutaj trochę inną politykę i zacząć zwyczajnie pobierać i zbliżone do rynkowych, choć im daleko do rynkowych, kwoty za najem tych lokali, no żeby móc no, jakoś nadgonić tę historię siedemdziesięciu lat y, naszych na tej ziemi i niewielu remontów, które zdążyliśmy w substancji odziedziczonej e, <laughs> wykonać, tak?
Mhm. Tak, bo wspomniałaś o tym, że są duże wymagania wobec mieszkań komunalnych.
Wiesz, szczególnie duże są oczekiwania w tych budynkach, które trudno uwierzyć, że ktoś wciąż jeszcze dopuszcza jako obiekty do zamieszkania, tak?
Mhm. Ale w takich budynkach, które są przeznaczone do rozbiórki, taki lokator czy najemca ma dwadzieścia procent zniżki na czynszu.
No.
O tym mówi uchwała.
Proszę cię. No i to jest też dość zabawne, gdyby to nie dotyczyło jednak czyjegoś życia, nie? I teraz wiesz, masz taką zapuszczoną substancję, w której no nikt nie dłubał za wiele przez te kilkadziesiąt lat. No i dzisiaj ja wiem, że trudno jest to ludziom przyjąć, że oni dzisiaj muszą zapłacić, wyskoczyć z, wyskoczyć z paru stów więcej, tak?
Mhm.
Żeby to mieszkanie zachować, żeby dalej w nim mieszkać, podczas gdy remonty to wciąż pieśń przyszłości. A wielu z tych najemców te remonty w tych obiektach, nie należących przecież do nich, tylko do miasta, wykonało samemu w środku. I wiesz, na palcach jednej ręki takich znam, którzy dostali y, jakiś tego zwrot czy jakąś rekompensatę, a z drugiej strony jednak to mieszkanie nie wisi w próżni i co z tego, że w nim jest pięknie, ładnie i cudownie, jak wychodzisz na klatkę schodową, a tam dziewiętnasty wiek i to początek.
Mhm. No tak, ale z drugiej strony mówisz o mieszkań-, o lokatorach, którzy zrobili remonty, tak?
Mhm.
I na przykład e, przyłączyli sobie ogrzewanie gazowe Ale nie poinformowali o tym gminy i w dalszym ciągu pobierali zniżkę za brak instalacji gazowej w budynku albo brak przyłącza C O.
No tak też.
I tutaj ja rozumiem, że mm, wzrost czynszu jest niezadowalający, ale przez ostatnie miesiące albo nawet lata, w których nie zgłosili takiego remontu i polepszenia stanu, cały czas pobierali zniżki, które tak naprawdę im się nie należały.
No dobra, ale teraz spójrz na to z drugiej strony. Masz chałupę, którą wynajmujesz od miasta, w środku jest, y, są na przykład masz trzy pokoje, masz trzy piece kaflowe, nie?
Mhm.
No, no i usuwasz te piece kaflowe, może nawet bez wiedzy i zgody, robisz tam instalację, nie wiem, gazową, tak?
Mhm.
No to komu robisz dobrze? No robisz sobie też, prawda? No masz ciepło, bo przekręcasz kurek, nie musisz latać z wiadrem, z popiołem, kombinować opału i tak dalej.
Mhm.
Jeszcze się środowisku przysłużysz nieco. Natomiast to nie jest twój lokal. To jest lokal, który ci wynajmuje miasto.
No tak. No tak, ale zawsze możesz się zgłosić.
Przecież tego pieca na plecy nie zabierzesz, nie wyniesiesz ze sobą.
No dobrze, ale możesz ten lokal przecież wykupić.
No.
Jest możliwość wykupu lokalu komunalnego, czyli z jednej strony robisz to dla gminy, ale ty tam mieszkasz, ty tam żyjesz, chcesz mieć jak najlepiej i też możesz się zwrócić do, do gminy o wykup tej nieruchomości. Czyli,
Wykup nieruchomości, w którym masz ładne mieszkanie, w którym dużo zainwestowałeś własnych środków, polepszyłeś y, standard y, mieszkania należącego do miasta.
no tak.
I co? Wykupisz je teraz w walącej się kamienicy. Staniesz się udziałowcem walącej się kamienicy.
Oj, nie wszystkie kamienice są palące.
Będziesz musiała becalować za y, remont części wspólnych.
Wtedy tak, wtedy tak.
No i to wiesz, kij ma dwa końce. Naprawdę na to można patrzeć i, i każda strona ma tu swoje racje, natomiast y, trudno znaleźć złoty środek. Natomiast myślę, że mimo wszystko te podwyżki to jest jakiś krok do tego, żebyśmy poszli naprzód. Żebyśmy przestali tutaj uprawiać te, na myśl o substancji mieszkaniowej należącej do miasta Kamienna Góra, żebyśmy nie myśleli o fawelach, tylko żebyśmy zaczęli myśleć o czymś, co jednak idzie do przodu i że te warunki zaczną się poprawiać. Ja naprawdę mam nadzieję, że te podwyżki spowodują, że ten standard zacznie się poprawiać.
Ja mam nadzieję, że sami o to będziemy walczyć jako najemcy lokali komunalnych, nie patrząc na to, czy to jest na pewno moje, czy to jest tylko gminy, a ja z tego przez trzydzieści lat już użytkuję. No jednak w tym mieszkam i tam żyję, tak więc trochę inicjatywy, trochę inicjatywy od siebie też każdemu się.
Powinnam zadbać, żeby w środku mieć okej, nie? Mhm. Myślę, że też ważne jest to, o czym rozmawiałyśmy z Adą poza y, kamerą, e, ale jest to na tyle istotne, warto o tym powiedzieć, bo e, tego typu podwyżki, tak jak y, wzrost y, nie wiem, opłat za energię, za gaz, za prąd, podatku od nieruchomości, zwykle rośnie każdego roku, na początku roku dostajemy, że podwyżka z tytułu o ten procent, chociaż o stopień inflacji, tak?
Sama inflacja. Tak.
Gdyby stosowało to miasto od, no, przez ostatnie trzydzieści lat chociażby, tak? Regularnie, ta kwota byłaby mniej dotkliwa, a ludziom weszłoby w krew, że z początkiem roku przychodzi jakaś tam podwyżka za najem tego lokalu.
Tak. Tak, to prawda. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zawsze w styczniu przychodzi do nas informacja z decyzją podatku od nieruchomości, nową kwotą, naliczeniem. Czasami jest to różnica kilku groszy na metrze i w całej, w całej powierzchni nieruchomości jest to kwota kilkunastu czy kilkudziesięciu złotych mniej odczuwalna dla naszego portfela. I gdyby taką zasadę, tak jak powiedziałaś, wprowadzić przy lokalach komunalnych, czy chociażby odbiorze śmieci, tak, że nie, nie byłoby dla nas zaskoczeniem, że raz na pięć lat śmieci wzrastają o pięć, sześć czy osiem złotych, tylko systematycznie co roku o pięćdziesiąt groszy,
Jakby wzrastały co roku o pięćdziesiąt czy złotówkę, nikt by nawet na to uwagi pewnie, znaczy nie budziłoby to takich emocji, no ale wiesz,
przyzwyczailibyśmy się po prostu do tego.
ale to jest samorząd, wiesz, tu się czasem zdarzy rok wyborczy, nie? I po prostu wtedy nikt nie podniesie ci czynszu, no bo to byłoby szkodliwe, nie?
To prawda. Tak.
Szkodliwe, to by mogło źle zadziałać.
Nawet tak.
Dlatego podwyżka jest na przykład o tak teraz, nie? Ale no cóż, ja mam nadzieję, że to per saldo wyjdzie nam wszystkim na dobre. Choć od maja, bo od maja te podwyżki wchodzą w życie, mimo że już teraz mieszkańcy dostali pisma informujące o tym, że one będą, więc jest ta chwila się przygotować psychicznie przynajmniej na to.
Tak.
Mam nadzieję, że to jednak,
I rozszyfrować, z czego u Was wynika taka różnica w czynszu, którą żeście dostali. Czy to jest kwestia,
mam nadzieję, że to coś, coś nie coś pomoże.
tak, czy to jest kwestia tylko tych dwudziestu pięciu procent zwyżki za metr kwadratowy, czy została Wam zabrana jedna z dwóch zniżek, która została uchwałą Rady Miasta zniesiona, czy może są to zwyżki za to, że mieszkacie w nieruchomości, która jest po remoncie dachu, klatki czy modernizacji.
No, wycofana. Mhm. Po remoncie.
Przeanalizujcie i trochę mm, łaskawszym okiem, że tak powiem, spójrzcie, może więcej zrozumienia wtedy będzie dla tych różnic w czynszach, jeśli, że tak powiem, dojdziemy do tego, z czego to tak naprawdę wynika.
A na dziś dziękujemy Państwu serdecznie i zapraszamy do następnego odcinka. Czekamy też na Wasze pomysły, inspiracje do produkcji kolejnego odcinka Tu i Teraz. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorem odcinka jest restauracja Swojak, kuchnia polska, dania na zamówienie, catering, obsługa imprez.